Witam. Wspominałem już na kanale kiedyś, że od pewnego czasu historia Chin dość mocno, że tak powiem kolokwialnie, mnie kręci. O ile historię Japonii poznałem na pewnym etapie bardzo dobrze, tak złapałem się na tym, że o historii Chin wiem stosunkowo niewiele. A trudno zajmować się w ogóle historią Dalekiego Wschodu bez przynajmniej podstawowej znajomości historii Chin. I Pierwsze wieki Cesarstwa Chińskiego autorstwa Mieczysława J. Kunstlera są taką książką, która właśnie stanowi świetne wprowadzenie do dawnych czasów Cesarstwa Chińskiego. Autor, skądinąd uznany akademik, który odpowiada za wiele książek poświęconych historii i kulturze Chin, napisał tę książkę w siedemdziesiątym drugim roku jako taki, taką formę popularnego wykładu poświęconego tymże czasom. Przy czym, co trzeba autorowi oddać, nie zawsze jest tak, że duża wiedza idzie z umiejętnością lekkiego pisania. Często panowie profesorowie, którzy mogą się rzeczywiście popisać niekłamaną erudycją i znajomością tematu, mają problem, aby przelać to na papier w sposób taki, aby chciało się to czytać. Komuś innemu niż komuś, kto naprawdę bardzo chce się czegoś dowiedzieć. Tymczasem opracowanie to ma, nieprzypadkowo powiedziałem, charakter popularny. Jest to książka, którą czyta się lekko, autor unika nudzenia, nie jest to książka długa, a jednocześnie jest to pozycja bardzo wciągająca i ciekawa. O czym ona w ogóle jest? Kunstler tak dość szybko zalicza okres dynastii Zhou, która zjednoczyła Chiny, a następnie podzieliła je na szereg państw wasalnych. Jednakże jej władcy nieobacznie sami sobie wykroili obszar centralny, który uniemożliwiał im ekspansję, zaś umożliwiał ekspansję wszystkim ich wasalom, co doprowadziło do tego, że wasale ci stopniowo rośli w siłę, władza cesarska stawała się coraz bardziej iluzoryczna, zaś Chiny po kilku wiekach względnego spokoju pogrążyły się w wojnie domowej, który to okres jest określany w historii chińskiej jako era walczących królestw. Z tej ery, która trwała kilka wieków, wyłania się w końcu jeden zwycięstwa. Zwycięzca. Położone na peryferiach państwo Quin, które siłą jednoczy całe Chiny, zaś na czele Chin staje wielki cesarz Shi Huangdi. Człowiek do dzisiaj niezwykle kontrowersyjny w historii Chin. Z jednej strony, można powiedzieć, twórca cesarstwa chińskiego, z drugiej strony wyjątkowy okrutnik, Z trzeciej strony, bo o dziwo jest tutaj ta trzecia, zawsze pojawia się pytanie, ile z tego, co o nim wiemy, jest prawdziwe, ponieważ człowiek ten, który rzeczywiście miał swoje niewątpliwe zasługi, jeżeli chodzi o rozwój Chin, zasłużył się także negatywnie jako ktoś, kto zwalczał bardzo mocno chińską kulturę, literaturę i konfucjonistów. A że głównie konfucjoniści w Chinach odpowiadają za pisanie historii, to też można się łatwo domyśleć, że nie mieli żadnego interesu, aby cesarza przedstawiać pozytywnie. Jednakże rządy Shi Huangdi i jego, jego następcy trwały krótko, bowiem już niczym nieograniczona władza młodego chłopaka, który został cesarzem po śmierci swojego ojca, połączona z wpływem eunuchów i wszechobecną korupcją, sprawiły, że w Chinach wybucha rebelia. Rebelia, która, na czele której w końcu staje dwóch ludzi. Xian Yu, potomek wielkiego, dawnego arystokratycznego rodu, oraz Liu Bang. Cwaniak, pijak i jeszcze raz pijak z małej wioski. Ta dwójka obala reżim Qinów i tworzy nowe państwo, na czele którego staje początkowo Xian Yu, natomiast Liu Bang, któremu wykrojono peryferyjne królestwo Han, wypowiada mu wojnę, ostatecznie pokonuje swojego przyjaciela i zakłada dynastię Han. Dynastię, która będzie rządzić Chinami przez kilkaset lat i stworzy tak naprawdę państwo chińskie. I głównie o czasach dynastii Han jest ta książka, chociaż książka opisuje rządy czterech dynastii, czyli wspomnianej wcześniej dynastii Qin, następnie pierwszej dynastii Han, rozdzielającą jej rządy efemerycznej dynastii Xi oraz rządzącej później dynastii Han, zwanej późniejszym Hanem, to tak naprawdę właśnie potomkowie Liu Banga, tego cwaniaka i pijaka, którego pijactwo było podkreślane w każdej możliwej historii Chin, który był tak naprawdę wieśniakiem nie umiejącym nawet czytać ani pisać, a którego właśnie odwaga, spryt, inteligencja, bezkompromisowość sprawiły, że nawet kiedy przegrywał bitwy, to wygrywał wojny i który ostatecznie do dzisiaj w Chinach jest nazywany Guanzu, czyli Wielki Przodek. Okres rządów dynastii Han kończy się podobnie jak okres rządów dynastii Zhou. Dochodzi do walk wewnętrznych, władza cesarska słabnie, zaś siły odśrodkowe sprawiają, że Chiny dzielą się na tym razem trzy państwa. Okres ten został opisany przez Lo Kuan-chunga w Dziejach Trzech Królestw, chyba najsłynniejszym eposie Dalekiego Wschodu, książce, która odgrywa w Azji taką podobną rolę jak powiedzmy dla kultury europejskiej Iliada czy Odyseja.
Wszystko to w książce Kunstlera zostało ujęte z jednej strony w sposób bardzo syntetyczny, a z drugiej strony taki, że czyta się to bardzo ciekawie i przyjemnie. Autor po niektórych fragmentach siłą rzeczy prześlizguje się zaledwie, ale nawet kiedy to robi, to stara się niczego nie pomijać, a wszystkie rzeczy, które by mogły być ciekawe, interesujące dla, auto, dla czytelnika, skwapliwie wymienia. Chętnie powołuje się na źródła, ponieważ w przypadku Chin mamy tą, to, to szczęście, że nawet do czasów dawnych mamy sporo źródeł, kronik, ponieważ pamiętajmy, mówimy o państwie, gdzie poziom literatury i historiografii stał jednak nieco wyżej niż na ówczesnym Zachodzie. Jeżeli ktoś z Was czytał kiedyś książkę Wojna Chu z Han autorstwa Macieja Kuczyńskiego, o której wspominałem już wcześniej na kanale, mówiąc o niej jako jednej z bardziej udanych książek wydanych w ramach serii Historyczne Bitwy, to tym bardziej polecam tę książkę, ponieważ można powiedzieć, stanowi ona sequel <laughs> swego rodzaju, gdyż dokładnie tu, gdzie kończą się czasy wojny Chu z Han i objęcia władzy przez Liu Banga, tak tam faktycznie bardzo szybko zaczyna się ta książka. Także jeżeli Was ciekawi, co było dalej po, po czasach Liu Banga, to tym bardziej polecam właśnie Pierwsze wieki Cesarstwa Chińskiego, jako właśnie taki modelowy przykład niezbyt długiej, niezbyt obszernej, a niezwykle ciekawie napisanej i wciągającej książki poświęconej czasom, miejscom i ludziom, bo autor bardzo dużo miejsca poświęca ludziom, którzy w naszym kręgu kulturowym nie są szczególnie znani, a wydaje mi się, że zasługują na to.